Dwie pary w środę dwunastego listopada odebrały z rąk prezydent Joanny Agatowskiej medale za długoletnie pożycie małżeńskie, czyli tak zwane Złote Gody. Medale odebrali państwo Ewa i Mieczysław Lasota, którzy ślub wzięli w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku w Świnoujściu, a także państwo Halina i Mieczysław Prus, którzy swój ślub również wzięli w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, tylko że w Wolinie.
W imieniu pana prezydenta Karola Nawrockiego wręczam medal za długoletnie pożycie, gratulując życzę w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej pana Karola Nawrockiego wręczam pani medal za długoletnie pożycie, gratulując tego pięknego jubileuszu z życzeniami kolejnych pięknych, wspólnych, pełnych zdrowia lat. W imieniu pana prezydenta Karola Nawrockiego wręczam ten medal za długoletnie pożycie, gratulując i życząc dużo, dużo przede wszystkim zdrowia.
Dziękuję, pani prezydent, dziękuję. Dziękuję, pani prezydent, dziękuję.
Pozwólcie Państwo, że w imieniu świnoujskiego samorządu złożę Państwu przede wszystkim ogromne gratulacje z okazji tego pięknego jubileuszu, ale i życzenia. Życzenia przede wszystkim zdrowia, dalszego wzajemnego szacunku, miłości, wyrozumiałości, pomocniczości, którą Państwo sobie świadczycie, bo jest to najlepszy dowód na to, że ze sobą jesteście i taki piękny jubileusz świętujecie. Gratuluję Wam rodzin, gratuluję Wam dokonań, które osiągnęliście poprzez swoje życie osobiste i zawodowe. I wierzę głęboko, że macie dzisiaj bardzo dużo satysfakcji z tego wszystkiego, czego udało Wam się wspólnie dokonać. Jako wspólnota samorządowa bardzo się cieszymy, że osoby o tak długim stażu i pożyciu małżeńskim są wśród nas. Bo jesteście Państwo najlepszą promocją instytucji małżeństwa, jeśli można tak powiedzieć, w gronie swoich rodzin, ale również przyjaciół, sąsiadów, znajomych. I cieszę się, że w naszych spotkaniach uczestniczą również media, które pokazują, że warto właśnie ze sobą zgodnie, szczęśliwie żyć, że można na siebie liczyć. Serdecznie życzę pięknego dzisiejszego dnia, wielu wzruszeń, wspomnień, no i przede wszystkim patrzenia dalej, dalej w przyszłość.
Po wręczeniu medali na odznaczonych ich rodziny czekały lampka szampana i sto lat odśpiewane wraz z rodzinami.
Sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.